A tutaj znajdujemy się na golfie, gdzie ludzie grają w tego ping-ponga ziemnego. Jak to się mówi, czyli uderzają, czy ni to palant, ni to no golf inaczej, no. I tu właśnie sobie pykają takie piłeczki, kurcze, plastikowe rzucę. O, i który dalej odbije. O, tamci w tamtą stronę, a ten pod prąd. O, ci to chyba ćwiczą. I sru. U, kurczę, ale to idzie. No ładnie, kurczę, no. A ja tu przychodzę na golf z moim psem. Prawda? On tu im tam zostawi ślad po sobie, oczywiście kubkę jakąś, no. A oni później tym palantem w tą kubkę muszą jak wysnie usunąć. O, tam też gostek. No i oczywiście chodzę tutaj zarazem, zbieram grzybki, kurczę, no. Długie te pole, aż tam się ciągnie, aż do wody. No, ale to mnie nie interesuje, bo ja się tymi ich palantami nie interesuję, kurczę, no. No i, i palanciarzami też, kurczę, no. Trawka wyszczyżona. No, to można tu w piłkę grać, kurczę, nie tam w golfa, kurczę. I specjalne siatki, żeby jakiś grzybiarz nie zarobił piłką taką palantową w łeb. To może taka głowa odpaść po takim czymś. No a ja tu przyszedłem sobie oczywiście, ale na co innego. Ja tu przyszedłem popatrzeć za grzybkami. No zmieniłem, o, i przy okazji to, co się okazało, znalazłem zamiast grzybka, o, właśnie oni takimi piłeczkami palantowymi rzucają, nie? A ja im zaraz zrobię niespodziankę i im podrzucę piłeczkę i oni będą zaskoczeni. Kurczę, jak oni to tego, oni tu jakieś znaczą chyba. Co to jest? No, jakieś mają tutaj swoje znaki. A że ja te piłki nie potrzebuję, to im podrzucę na golf. Niech oni się martwią. Czy ja to piłka? <laughs> Tak, bo on tutaj jeden drugiemu nie ruszy. To jest normalne. Ci palanciarze tak mają, że jeden drugiemu nie ruszy. A ja tu przyszedłem tylko na grzybki. Kiedyś tutaj byłem, w tamtym roku z psem. Żeśmy nazbierali pół reklamówki tych piłeczek. I później nie wiedziałem, co z nimi zrobić. To wziąłem i rozrzuciłem po placu u siebie. A tu coś nam leci nad głową, prawda? I już będziemy go starali się złapać. Ale jak go złapać teraz? Gdzie on jest? Teraz tutaj, tutaj, to, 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 to może go złapiemy.
No nie mogę, kurczę go. Nie takie łatwe jest, kurczę, złapać samolot. Może za daleko leci? Nie, za daleko, tylko tą kamerą nie złapię, że miał wizjer, czyli oko takie. To może bym go złapał, kurczę. Ale to nic. My sobie spacerujemy. O, fajny ten yy, korzonek. Tutaj popatrzymy za grzybkami. No jest, na razie widzę takie różne ten, tylko że to tą kosiarką poobcinał. Powycinali. Muszę wejść troszkę głębiej tutaj w ten lasek. Zagłębić się, no. Bo tu już za parę dni będę chodził z moim przyjacielem Huciem. A ci palanciarze, dobra, będę piłeczki zbierał i im podrzucał na golf. Niech oni się martwią, czyja to piłeczka jest. Dobra, no to na razie i do usłyszenia.